Yo, siemanko, z tej strony Antek. Chwila, co? Dlaczego Antek? No, to znaczy, no, Franek nie jest dzisiaj na filmiku. I mi pozwolił otworzyć trzy saszetki. Nie zapomnijcie, że ja też dostałam saszetki od Świętego Mikołaja. Dostałam ich 10, jedną już sobie otworzyłem wczoraj. A o, tak prezentuje się moja puszka. Może na którymś z odcinków będę mieć szansę pokazać Wam karty swoje. Ale na razie tylko chciałam przedstawić puszkę. Ja też dostałam mikołajowe prezenty. I kurczę, no trzy saszetki. Bardzo lubię je otwierać. I tym razem bardzo chciałbym trafić Golda. Bardzo chciałbym trafić Golda w tym odcinku. I dobra, Favorite Fans. Nie, nie, nie ma lipy, bo go nie mam. Mamy Olympique de Marseille. Jedno na dwa saszetki. I Nick Pope. W sumie to zwykłe. Resztę są. Dobra. W sumie na razie nie ma. Nie jest źle, ale dobrze też nie. Dobra. Otwieramy drugą.
Może z podpisem dropnie.
No na pewno. Chciałbym. Chociażby Golda chciałbym trafić. Ale naprawdę, bardzo chciałbym Golda trafić. Uwaga. Mamy kapitana Payet.
I jest! Antek chciał golda i jest gold.
Nie, to nie jest. O! Mam Golda! Matias Soule. Akurat Rising Stars. Akurat Franiu miał jego powtórkę. Mam tutaj Payeta w ogóle z ten. W ogóle z Olympique de Marseille mi dropnęło i kapitan mi od razu. O, i mam z Palmeirasa jeszcze. A resztę nie. I jeszcze ostatnia saszetka. Chciałabym z podpisem kartę, albo przynajmniej coś, jakiegoś powera, golda kolejnego. I zobaczmy teraz. No dobra, to teraz tak szybko. Antony, Favorite Fans, Homegrown, Carvajal i tutaj zwykłe już.
Antoni.
Endrick, Mujan i Chiesa. No, troszkę lipa. Fajnie, że przynajmniej to ten Rising Stars dropnąłem. Fajnie.
Możesz jeszcze pokazać karty swoje.
Pomocnik. Takie karty.
Bo krótki odcinek. Możesz jeszcze pokazać karty swoje. Co ja mu dałem?
No dobra, to tak na szybko. Tak.
Troszkę mi dał Franek tylko. Ale karty mam nawet fajne, nawet spoko. Uwaga, czekajcie, tylko muszę wyjąć. O, patrz. Deminator, Gnabry, Rodrygo, ktoś taki, Rafinha, Leo i Kylian Mbappe. Na razie ten jest najlepszy mój, Kylian Mbappe. Tu mam parę homegrownów. Tutaj homegrown, kluby, kapitany. Double Trouble, Double Trouble, Favorite Fans, Favorite Fans, Favorite Fans. I to w sumie tyle, jeśli chodzi o moje takie lepsze karty. Resztę mam zwykłych. No, jeszcze to se schowam. Tak więc zawsze subskrybujcie po więcej, bo naprawdę zbieramy na 5 subów. <coughs> Na razie tak mało, 5 subów. Myślę, że dacie radę dobić. Lajkujcie i wpadajcie na kanał, bo codziennie, codziennie są ten odcinki wrzucane, montowane ładnie i tego. I więc wpadajcie, openingi będą często, jeśli jeszcze będzie seria mikołajkowa, jeśli jeszcze jak będziecie chcieli, będę otwierał te saszetki. A na Wigilię dostanę album i wtedy będzie fajny, fajny odcinek. No więc ja bym już się z wami żegnał. Pa, pa. Trzymajcie się, pa.